Uczciwy człowiek został.
Paweł Chochlew, Tajemnica Westerplatte. Jan Kidawa-Błoński, W ukryciu.
Kobiecie nie przystoi.
Cześć, nowisko.
Cześć, mistrzyni!
Eugeniusz Korin, Sęp.
Miłosz, koniec czytaniem. Czas na trening. Garda. Zasłona. Hop, dobrze. Hop, dobrze. Zbicie.
Maciej Odoliński, Ostra randka. Patryk Vega, Last Minute.
Panie i panowie, laureatem węża w kategorii najgorszy reżyser został pan Patryk Vega. Wielkie brawa.
Dzieci szkoda. Tylko raz na plaży były. Ani piramid, ani pustyni.